W programie przedstawiono nagrania z sali sądowej. W świetle prawa każdy jest niewinny, dopóki nie zostanie skazany przez sąd.
Hi, everyone, I'm Dan Abrams, and this is Court Cam.
Nazywam się Dan Abrams, zapraszam na program.
You ready to take your plea?
Zabiję was. Mam nadzieję, że umrze pan w więzieniu. Najbardziej szokujące przypadki sądowe.
We have a man who has obviously said things that a sane person would not.
Osoba przy zdrowych zmysłach nie powiedziałaby czegoś takiego. W Hartford w stanie Connecticut odbywa się proces Richarda Shankmana. Oskarżono go m.in. o porwanie, podpalenie i napaść. 3 lata wcześniej Shankman po trudnym rozwodzie porwał swoją byłą żonę Nancy Taylor i przetrzymywał ją w jej własnym domu. Miał broń, a do drzwi przyczepił ładunki wybuchowe. Policja negocjowała z nim przez 12 godzin.
Let me just tell you one thing.
Coś ci powiem.
You're gonna No, I'm not, Richard.
Wydymasz mnie. Nie zrobię tego.
You are.
Zrobisz i wtedy ktoś tu zginie.
You're gonna have dead people here. I mean, well, I don't believe that.
No, we don't want that.
Nie chcę tego, nie wierzę ci. Ty też tego nie chcesz. Nie mam nic do stracenia.
I'm telling you, I got nothing to lose.
Było jasne, że Shankman nie uwolni Nancy.
I want to grab that rope.
Trzymaj ten sznur.
What are you doing with the rope?
Co zamierzasz zrobić?
It's gonna be a noose around neck here.
Zawiążę żonie pętlę wokół szyi. Nancy była przywiązana do śruby oczkowej, którą udało jej się poluzować i wyciągnąć. W ten sposób kobieta uciekła. Shankman zamiast się poddać, podpalił dom. Jakimś cudem przeżył. Postawiono mu wiele zarzutów. Nie przyznał się do winy, powołując się na niepoczytalność. Gdyby został skazany, mógłby spędzić resztę życia w więzieniu. Podczas procesu Shankman uśmiechał się, gdy jego żona składała zeznania.
He said he had the front door wired so that if anybody tried to get in the front door, that would explode.
Powiedział, że podłączył ładunek do drzwi wejściowych i gdyby ktoś próbował wejść, wszystko by wybuchło.
All the openings were set with explosives. He had motion detectors on the roof.
Podłożył ładunki we wszystkich otworach. Na dachu zamontował czujnik ruchu. Nancy opowiedziała o przerażającym zachowaniu męża oraz dziwnym żądaniu, jakie przedstawił policji.
I said, why do we need a priest? And he said, well, the priest has to marry us
Zapytałam, po co nam ksiądz. Powiedział, że udzieli nam ślubu, a ja otrzymam ostatnie namaszczenie.
and you need last rites.
Shankman nie zeznawał. Po przedstawieniu dowodów przysięgli wrócili na salę, żeby ogłosić werdykt.
You find the defendant guilty, not guilty, or not guilty by reason of mental disease or defect?
Czy oskarżony jest winny, niewinny czy niewinny z powodu niepoczytalności? Winny. Shankmana uznano za winnego 10 zarzutów.
3 miesiące później na rozprawie końcowej sędzia Julia Dewey udzieliła Shenkmanowi głosu. Mężczyzna nie okazuje skruchy. Zaczyna za to grozić żonie, że ją zabije. Mówi nawet, że zatrudnił człowieka, który zamorduje Nancy, gdy Shenkman będzie siedział w więzieniu.
There is nothing this system can do to prevent Nancy Tyler's murder.
Nie możecie w żaden sposób zapobiec śmierci Nancy Tyler.
There is no punishment the system can serve on me to save her life.
Nie ma takiej kary, którą możecie na mnie nałożyć, żeby ją ocalić.
A strong voice will be silenced forever.
Silny głos umilknie na zawsze. Ostatnie słowo miała jednak sędzia Dewey. Skazała Shenkmana na 70 lat więzienia. O zwolnienie warunkowe może ubiegać się dopiero, gdy będzie miał ponad 90 lat. Nancy zajęła się aktywizmem na rzecz przeciwdziałania przemocy domowej. Teraz udajemy się na rozprawę w sprawie kaucji, którą prowadzi sędzia Daniel Ramczyk.
Mr. Crum, good morning.
Dzień dobry.
And then Morning, Judge.
To Thomas Kram został oskarżony o napaść z użyciem śmiercionośnej broni. Dzień wcześniej Kram wsiadł do autobusu. Pojawił się problem z jego biletem. Bilet nieważny. Kram rozmawia z kierowcą. Tu jest napisane 15 czerwca. Nie, to rok 2015. Kram nie może pojechać bez biletu. Zaczyna więc mówić do kamery w pojeździe, że jest policjantem pod przykrywką. Gdzie jest kamera? To na kierowcę nie działa. Kram szuka więc pomocy u innych pasażerów. Pożyczy ktoś dolara?
Got a gentleman giving me
Chce zgłosić problem z pasażerem, który podaje się za policjanta. Po zgłoszeniu zdarzenia sytuacja się pogarsza. Zamknij drzwi i jedź. No jedź. Ten człowiek grozi mi nożem. Kram próbuje przejąć kontrolę nad autobusem. Tylko spokojnie. Lecz kierowca na to nie pozwala. Sfrustrowany Kram ogłusza kierowcę ciosem. Nie musisz tego robić. Kram ucieka, świadek podchodzi do kierowcy. Wszystko w porządku? Kram został aresztowany kilka ulic dalej.
Teraz zdalnie uczestniczy w rozprawie. Chce przedstawić swoją wersję wydarzeń.
Would you like me to explain, Judge?
No.
Mogę wyjaśnić? Nie.
Everything you say is being recorded right now. The state can get a copy of it and use it against you.
Wszystko, co pan powie, zostanie nagrane. Prokuratura może wykorzystać to przeciwko panu. Wiem, ale chciałem wyjaśnić.
No, that's a bad idea. I am never going to stop anyone from talking, but I am telling you that is a bad idea.
Nie zabronię panu mówić, ale ostrzegam, że to kiepski pomysł. Kram więc milczał, dopóki sędzia nie ustalił kaucji w wysokości 10 tysięcy dolarów.
Officer, you may now remove Mr. Crum from the courtroom.
Można wyprowadzić pana Krama z sali.
Thank you.
Don't touch me, man. Don't touch me, dog.
Nie dotykaj mnie, nie boję się was ani tego cholernego sędziego.
Up, up, up. Bring Mr. Crum back. Mr.
Proszę wprowadzić pana Krama z powrotem.
Crum, now I'm going to tell you that I find you in direct contempt for the disrespect and the foul language you used.
Swoimi słowami i brakiem szacunku ubliżył pan sądowi. Sędzia kieruje do Krama kilka słów.
Shame on you. All righty, thank you.
Powinien się pan wstydzić. Spoko, dzięki.
Do you know who I am?
Wiesz, kim jestem?
Go ahead, you can remove him, sir.
Proszę go wyprowadzić. Ostatecznie Krama nie oskarżono o obrazę sądu. Mężczyzna nie odniósł się do zarzutu ataku na kierowcę autobusu. Skazano go na 2,5 roku więzienia. Przenosimy się do Karoliny Południowej na kolejną rozprawę w sprawie kaucji. Przed sądem staje Nafi Mina, który poprzedniego wieczoru został aresztowany pod zarzutem zabicia matki. Na początku Mina pyta sędzi, czy może przedstawić swoją wersję. Twierdzi, że działał w samoobronie.
There was a knife involved.
Matka zaatakowała mnie nożem.
She came at me with a knife.
Próbowałem go jej odebrać.
I tried to get the knife away.
Wreszcie wypuściła nóż, kiedy chwyciłem ją za szyję.
Eventually, did get the knife away as I had her in some kind of chokehold.
Ale wywinęła mi się i znów sięgnęła po nóż.
Well, she slips out of it, goes back towards the knife. And so out of instinct, I dive onto her back, try to get her back in the chokehold.
Instynktownie rzuciłem jej się na plecy. Chciałem znowu założyć chwyt. Przydusiłem ją i wypuściłem, kiedy poczułem, że straciła przytomność.
Long story short, I get her to sleep, and I get up off of her after I feel her body go limp. You understand what I'm saying?
Rozumie pani? Mina twierdzi, że sprawdził, czy matka wciąż oddycha.
I rolled her over to look at her, and I saw a breath, and heard the noise and everything.
Przekręciłem ją na plecy i widziałem, że porusza się jej klatka piersiowa. Słyszałem też dźwięk oddechu.
So I said, okay, she's breathing good.
Ucieszyłem się, że żyje.
Then I went on the search for my cell phone around the house, trying to find my cell phone to call 911.
Zacząłem szukać telefonu, żeby zadzwonić na numer alarmowy. I zadzwoniłem.
Called 911.
Następnie wspomina o ważnym szczególe. Jego zdaniem matka go zaatakowała, w grę wchodziły nadprzyrodzone moce.
The woman is a lot stronger than what I ever pictured her to be, but she's been doing witchcraft on me for the past 2 to 2.5.
Była o wiele silniejsza niż sądziłem. Przez ostatnie 2 lata interesowała się czarami. Przysięgam, że wstąpił w nią diabeł.
She literally is the devil, honest to God.
Oskarżony utrzymuje, że nie wiedział, że jego matka umierała.
Law enforcement officers that showed up on the scene, they were cool as a cucumber with me.
Policjanci, którzy do nas przyjechali, zachowywali się wobec mnie spokojnie, jakby wszystko było w porządku.
They acting like everything was okay.
Po przewiezieniu kobiety do szpitala stwierdzono jej zgon. Oskarżony twierdzi, że dowiedział się o tym przed chwilą.
So you're saying no one told
Nikt pana nie poinformował? Nie, to dla mnie zaskoczenie.
Absolutely not. This is a surprise to me. And I still don't know if I believe it.
Nadal nie wiem, czy mogę wam wierzyć.
you? Okay.
Here I am facing a freaking murder charge that
Oskarżacie mnie o zabójstwo. To bez sensu.
this is ridiculous.
Nie macie racji.
I do not agree with this whatsoever.
Kaucji nie wyznaczono. Mina oczekuje na proces w sprawie zabójstwa matki. Teraz udajemy się do Cincinnati na ogłoszenie wyroku w sprawie Lauren Balint. Kobieta przyznała się do ucieczki z miejsca wypadku. Rok wcześniej Balint jechała autostradą i potrąciła studenta Christophera Walkera. Była druga w nocy. Walker szedł pijany po poboczu. Balint nie prowadziła po alkoholu. Odjechała z miejsca wypadku i porzuciła samochód na stacji benzynowej. Aresztowano ją 3 dni później. Ponieważ Walker w chwili wypadku był pod wpływem alkoholu, kobiety nie oskarżono o spowodowanie śmierci. Jednak Balint uciekła i za to grozi jej do 3 lat więzienia. Nie odniosła się do zarzutów w nadziei na skrócenie kary. Przed ogłoszeniem wyroku oskarżona chce przeprosić rodziców Christophera Walkera. Bardzo państwa przepraszam. Nie chciałam tego zrobić. Powinnam była się zatrzymać. Ciągle o tym myślę, tak mi przykro. Dziękujemy. Następnie ojciec ofiary wypowiada się na temat złych decyzji podjętych tamtej nocy przez Lauren i jego syna.
Chris was my son.
Chris był moim synem.
And again, my problem is you didn't stop.
Pani powinna była się zatrzymać.
And we're going to live with that forever.
Będziemy musieli z tym żyć.
Chris made some mistakes that night.
Chris popełnił błąd.
So ironic because he promised he'd never drink and drive.
Jak na ironię obiecywał, że nie będzie jeździł po pijaku.
Killed walking because he didn't want to hurt anybody else.
I zginął, bo nie chciał skrzywdzić kogoś innego. Mężczyzna próbuje opanować emocje i oferuje Balint coś potężniejszego niż złość.
I just want to let you know, too, I'm a pastor.
Muszę pani coś powiedzieć.
I believe in God.
Jestem pastorem, wierzę w Boga.
You are totally forgiven. We totally forgive you for not stopping.
Wybaczamy pani to, co się wydarzyło.
I wish no ill will in your life.
Nie życzę pani źle.
I hope you get married. You have a good long life.
Mam nadzieję, że wyjdzie pani za mąż i będzie miała długie, szczęśliwe życie.
I know it's been hard on you too. And you are totally forgiven for what happened.
Wiem, że jest pani trudno.
We hold no ill will against you.
Całkowicie pani wybaczamy.
You made a big mistake that night.
Tamtej nocy popełniła pani błąd, tak jak Chris.
So did Chris, unfortunately. It cost him his life.
Niestety zapłacił za to życiem.
And I guess she's going to get probation.
Mam nadzieję, że dostanie wyrok w zawieszeniu.
We just pray for wisdom for you, Judge Marsh. I want you to have your job.
Modlę się o taki wyrok. Balint została skazana na 2 lata w zawieszeniu i na rok straciła prawo jazdy. Ofiara w pańskiej sprawie chce pieniędzy, mówi wysoki sądzie, on nie płaci. Jesteśmy w Greenup w stanie Kentucky, gdzie sąd wraca do pracy w nowym roku.
Happy New Year to everybody.
Szczęśliwego nowego roku. To Robert Conley, który jest sędzią od 20 lat i najwyraźniej cieszy się na kolejny rok. Zaczyna od rozprawy w sprawie uchylenia zwolnienia warunkowego.
Michael Ferner
Oskarżony Michael Ferner jest winny swojej byłej żonie ponad 9000 dolarów w alimentach. Prawnik kobiety twierdzi, że Ferner nie przekazywał pieniędzy zgodnie z harmonogramem.
So he's not made any payment in 2000.
W 2019 roku nic nie wpłacił.
Doesn't make any difference.
On wcale się nie stara.
didn't pay anything the whole year.
Przez cały rok nic nie zapłacił?
Nothing in 2019.
W 19 nie.
It has been a rough year. I mean, I had three boys at home.
To był trudny rok. Mam 3 synów, żona pracuje, nie mieliśmy opiekunki.
My wife works full time. We didn't have a babysitter.
Po wysłuchaniu wyjaśnień sędzia nie miał dla Fernera litości.
Can I ask you a question?
Czemu ma pan 3 dzieci, skoro nie stać pana nawet na jedno?
What kind of person has three kids and they can't even take care of one?
My kids are grown. They're 21 and 19.
Moje dzieci są dorosłe, mają 19 i 21 lat, ale mieszkają w domu.
But they're living at home. I don't understand.
No, they don't live with their
You
Nie mieszkają z
mom or
just said you had
matką.
anything.
three kids.
Powiedział pan, że ma 3.
I said I got three little ones with my wife.
Mam 3 małych z żoną.
It's owed to the client. Judge order was 238 a month.
Ma 5, miał płacić 238 dolarów miesięcznie plus 50 za opóźnienie.
Well, it changed the next time I come to court.
Na kolejnej rozprawie to zmieniono.
Shut up.
Wiesz co? Po prostu się zamknij.
The more you talk, the more ridiculous you sound.
Im więcej gadasz, tym gorzej to wygląda. Koniec dobrego humoru sędziego.
I'm sorry.
Send him to jail.
Odprowadźcie go do aresztu.
Send him to jail. Go talk all you want over there.
Tam możesz sobie gadać do woli.
Okay? Talk all you want over there.
Po wyprowadzeniu Fernera sędzia Conley zwrócił się do wszystkich obecnych na sali.
When I'm talking, you better be listening.
Kiedy ja mówię, wysłuchacie.
I only talk if I'm wanting you to know something.
Mówię tylko wtedy, kiedy chcę coś przekazać.
Don't try to talk over me.
Nie wchodźcie mi w słowo.
It's the most ridiculous thing in the world.
To niepoważne.
If I'm saying anything, you better be damn listening.
Jeśli ja mówię, wy macie słuchać. 20 minut później na salę wchodzi Gary Willis. Mężczyzna ma pecha, bo również nie płacił alimentów.
Willis, how come you aren't paying like you're supposed to pay?
Dlaczego nie płaci pan tak, jak powinien?
I thought that I was paying.
Myślałem, że płaciłem.
I just missed court.
Nie stawiłem się do sądu. Było święto Dziękczynienia.
I got caught up Thanksgiving and
No i zapomniałem.
What am I supposed to do?
Co mam z tym zrobić?
What does the victim
Co ofiara?
in your case wants money?
Ofiara w pańskiej sprawie chce pieniędzy.
I have to answer to them.
Muszę jej słuchać. Mówię, wysoki sądzie, on nie płaci.
They say, Judge, he doesn't pay. What are you doing about it, Judge?
Co zamierza pan z tym zrobić?
What are you doing? So do it both ways.
Więc zapłać pan po prostu i obaj będziemy mieć spokój.
And do what you're supposed to do.
Może to dobra rada, ale okazało się, że Komisja do Spraw Etyki Sędziowskiej miała pewne zastrzeżenia co do zachowania sędziego. Po przeanalizowaniu tych dwóch spraw komisja udzieliła mu publicznej nagany za porywcze zachowanie. Sędzia Robert Conley przyjął naganę, przyznał, że zachował się nieodpowiednio i oficjalnie za to przeprosił. Teraz kolej na rozprawę w sprawie kaucji. Undertaker Kane miał portal. Armando Montalvo został oskarżony o napaść, stawianie oporu przy aresztowaniu i wtargnięcie. Mężczyzna 2 lata wcześniej pojawił się przed ośrodkiem treningowym WWE. Incydent został nagrany przez pracownika. Montalvo dał wtedy improwizowany występ, bo chciał rozpocząć karierę w wrestlingu.
Come on, man. Once you train me, undisputed best NXT wrestler of all time.
Jak mnie wyszkolicie, stanę się zawodnikiem wszechczasów. Nie zawiodę was.
If you train me, bro, I won't let you down, man.
Nie mam broni.
I don't got no guns.
Nie potrzebuję jej, bo
I don't need no guns because I caught for having these guns.
mam przy sobie to.
Nie była to jego pierwsza wizyta w ośrodku. Na miejsce szybko przybyła policja. Już jadą. Funkcjonariusze skonfrontowali się z Montalvo. Ręce do góry, na ziemię. Zaraz go porażą. Na ziemię. Nie wyjmuj noża. Po prostu połóż się na ziemi. Montalvo ignoruje ostrzeżenie.
Here we go. Here comes Scar.
Zaraz oberwie.
Oh, he's going down.
Dostanie paralizatorem. Pracownicy nagrywają zdarzenie, a policjant strzela.
That's not a taser.
No, that wasn't.
To nie paralizator, dostał kulkę.
Yeah.
They shot him.
Leży na chodniku i krwawi.
Bleeding on the pavement right now.
I can't believe
Nie wierzę, że to się stało. Montalvo trafił do szpitala i wrócił do zdrowia. Policjanci sądzili, że mężczyzna ma nóż, więc nie zostali oskarżeni o bezpodstawne użycie broni. Z kolei Montalvo usłyszał zarzuty i zwolniono go za kaucją. Jednak kilka miesięcy później został ponownie aresztowany za napastowanie kobiety przed barem. Teraz stoi przed sędzią Markiem Blackmanem, który zdecyduje, czy wyznaczyć mu kolejną kaucję. Niemal natychmiast oskarżony zakłóca rozprawę. Mamy trzecią wojnę światową. Duch przybywa na WrestleManię. Undertaker, Kane miał portal. Razem aż do śmierci. Sędzia odmówił wyznaczenia kaucji i zalecił przeprowadzenie oceny psychologicznej. Montalvo trafił do ośrodka psychiatrycznego na leczenie. To wszystko na dziś.
That's it for this edition of Court Cam.
Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym programie.
I'm Dan Abrams. Thanks for watching.
Tekst Karolina Barszcz. Czytał Daniel Załuski.